Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii analogowej, a zwłaszcza miłośników firmy Minolta. Miałem przyjemność fotografować Minoltą X700, możliwość fotografowania X300, X9 Minoltą, nad którą się, przyznam mówiąc, zachwycałem jako najlepsza. Jest czarna, więc profesjonalna, jako najlepsza Minolta X9. Ona się wywodzi z X300. Natomiast w momencie, w którym zobaczyłem u Rafała stojącą X500, to Minoltę, to aż mi się oczka zaświeciły. Mówię, o, to jest to, czego mi brakowało do szczęścia, czyli czym nie fotografowałem. Do szczęścia, ponieważ wiele osób uważa, że Minolta X500 była najlepszą Minoltą z całej tej serii X coś tam. Z tych wszystkich, w sumie czterech modeli, jakby X9 policzyć jako osobny model. W Stanach Zjednoczonych X500 nazywał się X570 i to jest dokładnie ten sam aparat. Najlepsza, ponieważ posiada wiele cech z X700, a jednocześnie ma kilka funkcji, których w X700 brakowało. X700 została zaprezentowana w roku 1981, a X500 w 1983 roku. W tym samym roku została też pokazana X300, czyli rozwinięcie tej serii całej, bo takie było założenie Minolty, żeby aparat był najwyższej, znaczy tej wyższej półki, średniej i niższej, żeby one miały jak najwięcej ze sobą elementów, czyli ta sama obudowa, ta sama migawka. Migawka we wszystkich tych aparatach jest sterowana elektronicznie, jest czasami <clears throat> od 4 sekund do 1/1000 części sekundy i <clears throat> z synchronizacją lampy błyskowej na 1/60. <clears throat> Jest to migawka płócienna. Wcześniej bywały metalowe migawki w Minoltach, no ale to jest właśnie ekonomia. To jest to ekonomiczne myślenie, jak sprzedawać lepiej, więcej aparatów, to żeby to można było, to trzeba obniżyć jego cenę. Minolta X700 była w cenie Canona A1P. Minolta X500 była tańsza. Minolta X300 to była prawie o połowę tańsza od Minolty X700. Ta się dopiero sprzedawała. Ogólnie z Minolty X700, która sprzedawała się, jak tylko w 1981 roku się pojawiła, sprzedawała się bardzo dobrze. Moim zdaniem to, że dopiero 2 lata później wyszły te następne Minolty, to jest spowodowane tym, że po prostu oni, nie wiem, czy spodziewali się aż tak dużej sprzedaży i nie nadążali z produkcją, więc po co mamy robić model inny, jak ten się sprzedaje świetnie. No, sprzedawał się świetnie X700, dlatego że miała tryb P, który dawał możliwość <clears throat> automatycznego doboru czasu i przysłony, czyli wszystko mógł aparat zrobić sam. Przez to dużo osób zwłaszcza początkujących, mówiło: to jest aparat dla mnie, ja nim zrobię dobre zdjęcie, nie muszę się na niczym znać. Zawodowcy natomiast patrzyli, o, bo Minolta X-700 posiadała pomiar światła błyskowego odbity od filmu. Tak jak Olympus to zrobił, tak jest ho, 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 słynne i wszyscy o tym mówili, że jest the best of the best. Minolta X-700 tak samo mierzyła błysk. I część zawodowych fotografów uważała, że no to w tym momencie, jeśli ja dużo używam lampy błyskowej, to ta X700 będzie dla mnie. W momencie, kiedy weszła 2 lata później, w 1983 roku X500, ona nie była kierowana do zawodowców. Zabrali jej kilka funkcji. Co jej zabrali? X... Szybko muszę sobie przypomnieć, czego w niej nie ma. Nie ma automatu. <laughs> Czyli nie ma trybu P. I tak szybko się zastanawiam, czy coś jeszcze zabrali. Zaraz pewnie się okaże, że coś zapomniałem, co pamiętałem, że zabrali, ale przede wszystkim zabrali, a już wiem czego. Zabrali jej tryb P, czyli ten Minolta Program System, ten MPS, który był tak reklamowany z Minoltą X700, ale coś musieli zabrać, żeby ten aparat był tańszy. Zabrali mu też korekcję ekspozycji. Czyli tu na pierścieniu, ten pierścień można było jeszcze skorygować ekspozycję w X700, w Minolcie X500 nie można. Z mojego punktu widzenia obydwie te rzeczy nie ma problemu. Ja tak myślałem, jak ja używałem Minolty X700, jak ją miałem pożyczoną. Ja, jeśli dobrze pamiętam, to używałem ją w priorytecie przysłony, czyli programie, który ja najbardziej lubię. Czyli ustawiam sobie przysłonę, a aparat do tego mi dobierze jakiś czas. <laughs> Minolta X500, oczywiście tak samo jak z X700 zresztą, pokaże mi ten czas, który dobrała. Pokaże mi też przysłonę, która jest ustawiona na obiektywie. Ja to wszystko widzę w wizjerze, w związku z tym nie mam problemu. W X300, który był tańszy, mogę tak samo fotografować, ale nie widzę przysłony. Dlatego ten X9 mi się podobał, bo on znowu widzi przysłonę, znaczy znowu, żebym ja nie skłamał, za dużo tych aparatów przerzuciłem, tak, znowu pokazuje przysłonę i też ma to, co czyli zabrali tryb P i zabrali korekcję ekspozycji. Ha, ale co dali w zamian? Znaczy zostało to, co zostało. Zostało możliwość pracy manualnej, pracy z priorytetem przysłony, blokady ekspozycji, którą ja bardzo lubię. Naciskasz spust, znaczy przycisk blokady ekspozycji, czyli sprawdzasz, ustawiasz, sprawdzasz, naciskasz blokadę ekspozycji, przekadrowujesz, robisz zdjęcie. To jest moim zdaniem, to jest najszybszy sposób fotografowania w automatycznych trybach, dużo szybszy od korekcji ekspozycji. Korekcja ekspozycji jest przydatna wtedy, kiedy wiem, że całą serię zdjęć muszę skorygować w jakiś sposób. Natomiast jeśli robię pojedyncze zdjęcia, to blokada ekspozycji jest zdecydowanie wygodniejsza i jest w X500 jak najbardziej. Jest podgląd głębi ostrości.
Jeśli ja używam tego przysłony, czyli programu, że do przysłony dobiera czas, to on wie, jaka będzie przysłona, więc on mi w tym momencie bardzo ładnie pokazuje przysłonę, tam głębię ostrości na tej przysłonie i to jest bardzo wygodne. Co natomiast, aha, i zostawili też ten pomiar błysku światła od filmu, czyli zostawili mu ten profesjonalny pomiar błysku światła. Ale co dodali, dlaczego część osób uważa, że ona jest wygodniejsza? Dodali w trybie manualnym, dodali informację o tym, jaki jest czas mamy ustawiony na pokrętle i jaki jest czas sugerowany do tego, żeby uzyskać właściwą ekspozycję. Czyli w trybie manualnym ja po prostu włączam aparat, przełączam przysłonę, przełączam przysłonę na taką, jaką chcę i aparat mi pokaże wtedy ustawioną masz czas 1/125, a ja bym Ci sugerował 1/60. Pyk palcem, przełączam się na 1/60 i już mam to, co on uważa, czyli jego światłomierz uważa, że powinno być dobrze. Tryb manualny w X500, tak samo jak w X9, jest bardzo wygodny i bardzo przyjemny. Dlaczego powiedziałem, że X500 jest, znaczy dlaczego zgadzam się w dużym stopniu z tym, że X500 jest lepsza od X9? Spust migawki. Cześć Zoreczko, zobacz, jaka fajna Minolta jest. To Zoreczka przyszła, Zoreczka jest prawie czarna do nieczarnej Minolty. Zobacz, jaka fajna Minolta. W X9 ten spust jest zwykły, czyli nie jakiś tam, nie taki jak Minolta ma, czyli ten, jak on się nazywa, nie pamiętam, że jak dotykasz go tylko, to on już się uruchamia, robiąc styk za pomocą palca. I drugie zrobienie zdjęcia jest właściwe. Ustawimy. A, jak włączę oczywiście. Mam od razu pomiar światła i za chwileczkę jest zdjęcie. To jest błyskawicznie i szybko. W tamtym, nie mam baterii chyba włożonych. A w zwykłej to jest jakby dwupozycyjny, jest inaczej skonstruowany. I w sumie po tym, jak pofotografowałem sobie, pochodziłem po Pułtusku i fotografowałem tą X500, stwierdziłem, że przyjemność fotografowania. Przyjemność X700 była duża, X500 jest tak samo przyjemna w fotografowaniu, ale ma ten tryb w manualu, pokazywanie czasu, jaki jest na pokrętle i czasu sugerowanego jest bardzo dobry. Co jeszcze ma X500? No, ma możliwość włączenia dźwięków ostrzegawczych i wyłączenia tych dźwięków, co jest najważniejsze.
Także samo fotografowanie, zasilanie, dwie baterie S44, szybkie ładowanie, nie, jest klasyczne ładowanie jak to u Minolty, na te takie plastikowe, jasne wkłady, rolki, przekładasz, włączasz. Tak, Zoreczko, tak, ja mówię do filmu, tak, o Zoreczce, o aparatach. Natomiast, aha, co miałem powiedzieć, zdjęcia, ekspozycja. Znaczy ekspozycja Minolta X500 zrobiła idealnie, równiuteńko, wszystkie zdjęcia kropka w kropkę jednakowe są. Ja używałem do niego, co można mi zarzucić, że nie używałem Minolty, obiektywu Minolty, nie. Dostałem go z obiektywem Kenlock Motor, nie, Kenlock MC Tor 35 ze światłem 2,8. Zoreczko, nie, nie możesz mnie gryźć po uszach. Nie, nie na wizji. Firma Kenlock jako taka, znaczy Kenlock to była firma handlująca przede wszystkim statywami, ale też obiektywami i ona zamawiała sprzęt, który sprzedawała, bo to japońska firma, u różnych producentów. Trudno jest określić, szukałem, naprawdę starałem się ustalić, kto wyprodukował tą konkretną 35 2,8, ale to zanim zacząłem robić zdjęcia, to nie przejmowałem się tym bardzo. Natomiast w momencie, kiedy zrobiłem zdjęcie, obejrzałem jakość tej 35, to stwierdziłem, że ciekawe, kto ją skonstruował. I nie udało mi się do końca ustalić, kto może być producentem. To może być wielu różnych japońskich na pewno producentów może być zamieszanych w produkcję tego obiektywu, ponieważ oni zamawiali obiektywy i tylko oni wiedzą, którą partię jakich obiektywów gdzie zamówili, a ta informacja wydaje mi się, że w internecie się nie znalazła, więc nie wiem. Natomiast sam obiektyw, jeśli spojrzymy, to jest 35. 2,8. Ładnie się ustawia światło, a czy ładnie się ustawia ekspozycję, ostrość, kliny poziome w Minolcie X9 były skośne, tu jest klin poziomy, ale wygodna, bardzo jasna, fajna matówka, dobrze się robi zdjęcia. Ta 35, tak jak spojrzymy na to główne zdjęcie, to jest idealny aparat do tego typu ujęć, czyli szeroki, to jest w miarę szeroki kąt, mocne podejście z dużą głębią ostrości. Ja się przymknę tą głębię, ja widzę, jaką ustawiam przysłonę, widzę, jaki on mi czas do tego powie. Do 35 wystarczy mi jedna <coughs> 30 część sekundy, żeby mieć <coughs> nieporuszone przeze mnie zdjęcie, bo jeśli ludzie będą się poruszali, to oni się poruszą.
Natomiast tak jak tutaj, nie ma problemu, mogę wyciągnąć na 8, na 11 na przysłonie i widać, że to zdjęcie jest tak równe, ostre, od samego początku do samego końca, do horyzontu, jakby go było widać. Z prawej i z lewej strony wszędzie nie ma żadnych wad to zdjęcie. Jest bardzo dobre i tak jak oglądałem je, jedynie rozdzielczość negatywu ogranicza rozdzielczość tego zdjęcia, nie rozdzielczość obiektywu. On ma bardzo dobrą rozdzielczość. O, tu mam zrobione zdjęcie portretowe tym obiektywem. Oczywiście 35, typowo portretowy obiektyw, jeśli chcemy zrobić komuś takie, tak jak tu widać, on nie jest taki pucowaty na co dzień. To jest 35. Dlatego niektórzy mówią, że 35 nie robi się portretów, ale spotkałem się gdzie, jak? Robi się portrety. Jak chcesz, jak ktoś jest anorektykiem i ma wciągnięte, zapadnięte policzki i chce zrobić taką ładną, pucowatą buzię, to 35 jest idealne, ale tu widać, jak on ładnie, odległość minimalna tego obiektywu to jest 50 cm. 50 cm przy takim dało ładne ujęcie i już ja tu starałem się zrobić, bo to było w cieniu, użyć tego 2,8 i na ten 2,8 ono jest bardzo przyzwoite zdjęcie. Dorota jak oglądała to zdjęcie, mówi, troszeczkę mu brakuje. Na 2,8 jakby użyła i tu wymieniła jakiś obiektyw, to byłoby ostrzejsze, natomiast ja uważam, że ono jest bardzo przyzwoite. A do tego już mamy nieostrości. Zdjęcie pod światło, mamy tamto zdjęcie pod światło, gdzie <clears throat> słońce jest takimi zachmurkami, ale odbija się w różnych miejscach. <clears throat> To jest <clears throat> praktycznie bez korekcji ekspozycji zrobione zdjęcie, czyli leciutko tylko odszedłem od słońca, ale nie bardzo mocno, żeby ono jednak to ciemne wyszło. Kontrast bardzo dobry. Zdjęcie tak jak powinno być zrobione. Trochę konturowe, właściwie żadnych odblasków. Tu zrobiłem drugie zdjęcie na placu, gdzie słońce świeci prosto w obiektyw, idealnie w obiektyw. Pokazały się ładne bliki, tam na samochodzie widać taką fajną gwiazdkę. Kontrast spadł lekko. Jak na... Znaczy, to ja nie wiem, jak drogi był ten obiektyw, bo kultowa Minolta 35 2.8, która była, którą nie miałem przyjemności próbować, która była, podobno jest rewelacyjna. Trudno mi jest porównać, czy ten obiektyw jest, nie wiem, połowę droższy, tańszy od takiej Minolty, czy jest tylko o 20% tańszy. Znaczy, to jest dobry obiektyw. Ja w sumie chyba pierwszy raz spotkałem się z marką Kenlock, przynajmniej świadomie, bo mi się przewinęły różne, znaczy ja przeważnie szukam obiektywów, jeśli jest Minolta, to do Minolty, żeby był, rzadko tego typu. I osobiście, gdybym wybierał obiektyw, bym go nie wybrał do tego, żeby nim porobić zdjęcia. Natomiast Moim zdaniem, jako zamiennik <clears throat> oryginalnej Minolty jest to bardzo dobry zamiennik, bardzo dobry obiektyw. Sama Minolta, jeszcze raz podkreślę, zgodzę się z wieloma osobami, które mówią w internecie, że Minolta X-500 czy amerykańska wersja X570 jest najlepszą Minoltą z serii X do fotografowania. Tak. Ma kilka zalet w stosunku do Minolty X700. Znaczy, to jest, ma jeden kondensator, <laughs> a od razu o tym kondensatorze powiemy. Ma jeden kondensator, który jest tak jak w X300 pod spodem, ponieważ nie ma automatycznego, bo drugi kondensator służy do przymykania przysłony, które ona automatycznie nie przymyka, więc nie ma tego układu elektronicznego, więc mniejsza szansa na popsucie się. Te kondensatory to już jest o 2 lata późniejsza. Te pierwsze kondensatory, które były nie do zniszczenia, które się nie wylewały, pochodzą z pierwszego roku produkcji X700, te tantalowe. Później już są zwykłe kondensatory, czyli w X500 będziemy mieli zwykły kondensator, ale jeśli on do tej pory działa, znaczy ja nie wiem, nie znam historii tego aparatu, więc nie wiem, czy on był wymieniany, czy był naprawiany. Działa, działa bardzo dobrze i jakbym miał polecić, jakby ktoś się spytał, którą z Minolt serii X polecasz? X500, X300, X9, X500 czy X oczywiście kultową, X700, najlepszą z wszystkich, taką, no, ja bym powiedział, słuchaj, moim zdaniem poszukaj X500. Poszukaj, ponieważ ogólnie to X700 zostało z wyprodukowanych, sprzedanych około 2 milionów sztuk. X300, ho, ho, szacuje się, że około 2,5 miliona zostało sprzedanych pod nazwą Minolta i jeszcze jakieś pół miliona zostało sprzedanych pod nazwami przeróżnymi, które są tym samym, bo końcówka Minolty X300 produkowana była w Chinach i później oni produkowali X300 dla Minolty, po to, żeby Minolta je sprzedawała jako swój aparat, a pod innymi nazwami mieli takie prawo. To nie była podróba. Mieli prawo sprzedawać je dokładnie z tej samej linii produkcyjnej, jako tam jakieś różne, pod różnymi nazwami występujące. Natomiast X500 wszystkich sztuk około 350 tysięcy egzemplarzy, co znaczy to jest mało. To nie jest mało, bo to jest 350 tysięcy egzemplarzy, to nie jest 35 tysięcy, ale już jest rzadziej spotykana. Produkowana była od kwietnia 83 roku do 85, przez 2 lata była tylko produkowana. Podobno, znaczy Zaprzestali jej produkcji podobno dlatego, że była najsłabiej sprzedającą się Minoltą, a w 1985 roku wchodziła cała seria autofokusa X700, Minolta 7000 AF, za chwilę weszła Minolta 9000, Minolta 5000 i prawdopodobnie potrzebowali mocy produkcyjnych na to, żeby produkować te autofokusy, które wtedy już wchodziły i które miały być tą przebojowym, zwłaszcza że Minolta była wtedy najlepszym producentem aparatów autofokus, ponieważ reszta się spóźniła zdecydowanie. I mając do wyboru, którą linię produkcyjną zamknąć, zamknięto X500 jako najmniej sprzedający się aparat. Fakt, że jeśli wchodziłem do sklepu i widziałem tak, X700 za jakąś kwotę, prawie połowę tańszą X300 i gdzieś w połowie X500, i ja nie wiedziałem, co wybrać. To albo przekonał mnie sprzedawca, że nie, no najlepszy X700, tu mamy automat, program automatyczny, który dobierze wszystko, co chcemy, albo powie, wie pan co, jak pan trochę się zna na fotografii, to tą X300 zrobi pan tak samo dobre zdjęcia, jak wszystkimi pozostałymi tymi aparatami za połowę ceny dopłaci sobie pan za lepszy obiektyw, przez co uzyska pan lepsze zdjęcia nawet, już kupując za pozostałą zaoszczędzoną kwotę lepszy obiektyw. I X500 rzeczywiście był ten syndrom średniego brata. Najsłabiej sprzedającym się aparatem był, chociaż dziś uważa się jako, że był najlepszym z tych aparatów. Także zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć, zapraszam do obejrzenia recenzji zarówno X9, <coughs> którą się naprawdę zachwycałem i która jest <coughs> rzadkim, ale bardzo ciekawym aparatem, i X700, która jest no flagowym aparatem, który bardzo, bardzo fajnym, bardzo przyjemnym do fotografowania. A zapraszam też do obejrzenia galerii zdjęć zrobionych właśnie tą Minoltą X500 Rafała. Rafał, bardzo dziękuję za to, że miałem możliwość fotografowania Twoją Minoltą X500 z obiektywem Kenlock MC Tor 35 światłem 2.8, który uważam, że jest tak samo dobry jak aparat. Ho! Dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania innych filmów i na razie. Cześć.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is On our side. And things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time. Right. I know if I need it, you'll always believe my eyes. Crying on my pillow. Rain, rain, go away. Rain, rain, go away.